Jeśli chcesz być superbohaterem w swojej branży, to koniecznie pomyśl o gadżetach firmowych. Bądź ze swoimi klientami wtedy, kiedy podpisują ważne kontrakty, ale również na przykład wieczorem, kiedy mają prywatne, romantyczne uniesienia wieczorne i kolacje, na przykład z winem sygnowanym Twoim brandem. Ważne są dwie zasady. Po pierwsze, jakość. Złej jakości gadżet z Twoim logotypem to żywa antyreklama. Druga sprawa to funkcjonalność. Zastanów się, co robi Twój klient, Twoja grupa docelowa. Do bardziej standardowych gadżetów należy na przykład papier firmowy, notatnik, długopis, ale długopis wcale nie musi być zwykły. My w agencji przygotowaliśmy długopis z magiczną końcówką, którą można pisać na smartfonie. Bardzo umili i ułatwi życie. Co byś powiedział na przykład na papryczki, super papryczki w kolorystyce Twojej firmy? Pomyśl o tych gadżetach, które są też funkcjonalne. Dzisiaj jest cała masa różnych pendrive'ów na rynku, można wybierać do wyboru, do koloru. A być może Twoi klienci lubią grać w karty. To wtedy czemu nie przygotować dla nich kart z tyłu sygnowanych Twoim logotypem? Pomyśl, bądź kreatywny, myśl w kategoriach super. A jak nie wiesz, jak to zrobić, to pamiętaj, że masz super Artemis.